No, cześć widzowie, trochę mnie tu nie było i jakby to powiedzieć, zostałem obrabowany. Tak, zostałem obrabowany, ale dowiedziałem się, że szeryfem tu jest Lemon, to sobie z nim pogadamy. Czegoś może więcej dowiemy i liczę na to, że item odzyskam, bo trochę tutaj ludzi powbijało. A teraz dzięki Czeremu on nas oprowadzi, to się zmieniło.
Dzień dobry.
O.
Witam w mojej bazie.
Pokaż swoją bazę najpierw.
Mój domek. Tutaj jest główna część budynku.
Mhm. Jak to siedzieć? Nie tak.
Po prostu klikasz łapką.
Czekaj. O, siedzę.
Witaj.
Tam.
Tutaj mamy moją górną część bazy, czyli mój magazyn.
No.
Tutaj mamy mojego kajwika, którego jeszcze nie skończyłem.
Ale fajne.
<clears throat> Tutaj mamy mój enchant.
A tam jest twój zombie, tak? Mogłeś go nazwać Radek.
Nie, bo tu się respią często.
Radki.
<clears throat> No i to jest mój enchant.
Lapis.
Zrobiłem, że niby jest właśnie w takiej kopule z ametystu.
Fajne, fajne. Powinieneś tutaj dodać jakąś latarenkę. Ciemno.
Nie mam na razie latarni.
Pozwolisz, że mogę sobie ukraść się do pochodnie, bo ciemno?
Mhm.
Dziękuję. Ciemno.
Tutaj jest moja farma marchewek.
Jakieś jedzenie w końcu. <laughs> Też nie mam żadnego. Ja mam tylko dwa.
<clears throat> Tam jest moja kopalnia. Ale to jest raczej mało ważne.
Mhm. No, no.
I z mojej bazy to chyba tyle.
A to jest twój pies. Jak się nazywa pies?
Pumpek.
Impek, okej. Nic nie ma, nic nie ma. Ja ci mogę zrobić bałwana, wiesz?
Nie, dziękuję.
Też obrabował mnie z pół staka chyba. Nie, mega dużo żelaza też tam miałem. W piecach. Też wszystko zabrał. Ktoś. A jak ja się dowiem.
Zapraszam jeszcze do jednego ciekawego miejsca.
Ach, czemu to jest szkło? A to nie jest to miejsce, gdzie kiedyś mieliśmy bazę?
To miejsce jest tutaj, o.
Okej, jak się to dostać?
Nadal jest prezent dla listewki, nieodpakowany.
No, a mój prezent został obrabowany. Znaczy ja go wziąłem, ale dałem do skrzynki. A w skrzynki tutaj już nic nie ma.
Od Lemyna.
Tak, no bo ja tu sobie wziąłem, tylko...
Tak wyglądał prezent.
I dałem tam do skrzynki i przyniosłem tam... Właśnie wiem, ja sobie tam dwa diamenty były i ja nie mam ani diamentu, ani nic. A na odcinku kopałem, na odcinku mam odcinek, jak kopałem te diamenty, więc nie, że ja sobie wymyśliłem.
Idziemy dalej.
Więc ja wszystko mam. Kto wybudował tego klocucha?
Tutaj mamy sąd.
A sąd musi mieć jakąś...
Zapraszam do środka.
Ktoś musi mieć taką ścianę, taką... Może ją jakoś ozdobić, to się jakoś da, na pewno ktoś to zrobi dobrze.
No jeszcze nie skończony jest do końca. Chodź.
Pyk. Mam itemów tylko.
Ogólno sąd to jest oskarżony, oskarżyciel, to jest wysoki sąd.
Mi się wydaje, że niedługo właśnie będzie taki jeden oskarżyciel o imieniu Pikamon, który podobno grzebał mi w skrzynkach i zabił kury.
Ale nie oskarżyciel, tylko oskarżony, bo ty będziesz oskarżycielem, bo oskarżyłeś go.
No, oskarży... No, bo mam akurat materiał.
No chodź.
No i ja nie wiem, jak on mam się wygrzywnić, ale się No dobra, się dowiemy, się dowiemy.
Ale nie wiadomo, czy to on. Tutaj mamy
Jeszcze on mi tyle rzeczy ukradł.
Prawo i Sprawiedliwość.
<laughs> To mi się podoba, to mi się podoba.
Tutaj mamy śnieżki na ochłodzenie sytuacji.
Mam śnieżki.
Tutaj mamy młotki, jakby się skończyły do bicia w dzwon. Tutaj mamy butelki wody, których jeszcze nie ma. Tu mamy rzeczy strażników, których jeszcze nie ma. Tutaj są dowody grup. No i tu będą...
Da się tam wrzucić materiał? O, sorry. Chciałem to kliknąć.
Nie, to są ewentualnie jakieś itemy, jakieś coś minecraftowe.
No to ja itemów już nie mam, bo mi zabrali.
No ale tak, no tak to będzie ten. Oj. Tak to będzie właśnie...
Ej, gdzie jest? Ej, pochodnia, da pochodnie, bo ja zgasiłem i nic nie widzę. Mam shadery włączone, ładne. Nocznie.
No przecież masz tutaj wszystko oświetlone.
Znaczy na shaderach nic kompletnie nie widać. Prawie. Bez pochodni.
Tu masz zepsute.
Jak mam PTG Seusy.
<laughs> Idziemy dalej.
Polecam. Pod osłoną nocy.
I teraz Lemon może cię oprowadzić po swojej bazie.
Ale gdzieś tu jest?
Lemon za chwilę wbije.
Nie ma.
Możesz uciąć materiał.
A przy okazji można sądzik tutaj przygotować. Bo ja od razu... O! Lemon! Lemon, przyjdź do sądu. Bo zaraz trzeba będzie proces. Bo zostałem okradziony z diamentów i w tysiące moich itemów, które miałem w skrzynkach. Diamenty miałem na nagraniu, jak kopałem. Potem przyprowadziłem kury i już nie mam nic. Chodź, pokażę. Jak można wejść na moje YouTube, to jest odcinek, jak kopałem w jaskini. A teraz nie mam żadnych z tamtych itemów.
No a to później, najpierw może Lemon cię oprowadzi po twojej bazie.
Zostawiłem w skrzynce.
Znaczy po swojej bazie.
No to oprowadź, a potem ci pokażę miejsce zbrodni.
Hmm?
No, oprowadź mnie po twojej bazie, potem ci pokażę miejsce zbrodni.
Na pewno chcesz ją zobaczyć? Wiesz, ona jest w surowym stanie, ale pokażę ci ją z chęcią.
Tak, a potem ci pokażę miejsce zbrodni. Ej, bo wspominałeś, że Pikamon siedział mi w bazie, nie? I zabił kury.
Nie.
A kto? No bo...
Pikamon chyba zabrał ten. Ze skrzynki je.
A ja wiesz, co miałem w skrzynce?
No, mięso skór na pewno.
Diamenty.
Patrz, tu jest moja chatka. Ładna, prawda?
Tonę diaksów.
Ładna chatka.
Czekaj, nie widzę. Czemu nie widzę?
Ładna chatka? Zobacz, co tam pomieszczenie jest. Tam. Ładna chatka? Już to, czemu mi dom okupujesz?
Tak.
Czemu mi dom okupujesz?
Bo tutaj był brzydki, brzydki materiał, brzydki materiał. Jest lepiej.
Chodź.
Jaki?
Zapraszam cię tu. To jest zwykła piwnica.
Taka mała chatka.
Zwykła piwnica. To jest zwykła piwnica.
Ciemnica bardziej.
To jest zwykła piwnica, chodź.
Macie jedzenie?
Nie, bo to jest zwykła piwnica.
Aha, okej. Okej. Czemu tam widzę kolor czerwony?
Bo tam jest lawa. Bo to jest zwykła piwnica.
Ta... Stara nie wełna.
Zwykła piwnica.
XD. Ja moje pochodnie.
To jest zwykła piwnica, naprawdę. To jest zwykła piwnica.
Tylko piwnica.
Tylko piwnica.
Siema Zbychu.
To jest Venom.
Zbychu. Jak się zbawię.
Tam jest Grzegorz Floryda.
Floryda. Okej. Co tu mamy dalej? Jakaś mała spiżarnia, jakieś potunie. Widzę jakieś poteczki, potunie, tutaj nic nie ma.
A, jedzenie chcesz pewnie, jesteś głodny, no nie?
Tak, tylko ja mam jedno pytanie, mam jedno zasadnicze pytanie.
Ma. No.
Pójdziesz teraz ze mną na miejsce zbrodni?
Tak. Jestem szeryfem serwera i pójdę na miejsce zbrodni. Mam nawet...
Bo zostałem okradziony.
Ale nie wiem, gdzie ja mam łuk.
Co?
Mi rzeczy znikają, mi też ktoś kradnie. Kilof mi ukradziono, teraz chyba łuk mi nawet ukradli.
Ale posłuchaj, bo ty jesteś szeryf, to masz się takimi rzeczami zajmować.
A nie, jednak łuk mam w ekwipunku, dobra. Ale kilof mi ukradziono, bo patrzyłem do każdej skrzynki.
Posłuchaj. No bo...
Nawet w Ender Chestie nie było.
Ale mi obrabiono z godziny pracy.
A mnie obrobiono z kilofa Silk Touchem diamentowego.
A ja okradziono chyba razem z, jeżeli mnie wykopałem dzięki tobie, dałeś mi 2 diamenty. Razem z nimi miałem 15, wydałem jeszcze 3, więc razem miałem 18 diaksów i to wszystko zostało mi okradzione.
Mhm.
Chodź.
Tutaj możesz też nagrać kolejne miejsce zbrodni. Tu była na mnie zastawiona chamsko pułapka, jak się wylogowałem w tym miejscu. Była zastawiona pułapka, ale na szczęście w nią nie wpadłem, bo źle obliczyli kratki i się zrespiłem kratkę obok. Ale chcieli na mnie zrobić taką pułapkę.
Jeszcze na dole są craftingi, żebym nie mógł się złoto backstepować. Musiałby shiftować.
Chcieli mnie obrabować z elytry pewnie. Bo to było świeżo po tym, jak zdobyłem elytrę.
Podejrzewam Mikiu i Pika.
No, dokładnie.
Chodź za mną, to ci pokażę miejsce zbrodni.
A, jeszcze ci powiem, że po tym, jak ich pułapka nie zadziałała, to ja się zacząłem z nimi bić, no nie? Zaczęliśmy walczyć. Ja kontra Pikamon i Mikiu, to wygrałem z nimi. Zabiłem Pikamona i mu nie oddałem rzeczy, a Mikiu uciekł.
A to, czekaj, a on miał diamenty?
To Pikamon?
Tak.
Miał diamentową zbroję, którą wziął sobie Cherry.
Aha, czyli najpewniej z tych 15 diaksów to sobie zrobię zbrojkę. No bo ja jestem pewny, że to on był. Nie wiem czemu, ja jestem tak przekonany, że to był Pika.
On szybko zdobył diamenty, naprawdę. 15 minut po tym, jak wszedł na serwer, już chyba miał.
No, po tym jak wlazł do mojej chaty najpewniej.
No mówił, że kopał.
Ale też on używa, wiecie czego on używa?
No pewnie używa X-raya.
X-raya.
On znalazł... Słuchaj, ja mu nie mówiłem nic o mojej bazie, no nie? Podziemnej. To było zakopane.
No.
On od razu ją wykopał, od razu wiedział, że tam coś jest.
No to X-ray.
Od razu.
Ale on używa F3 plus A.
Czyli?
Klikaj sobie cały czas przez F3 plus A.
A, można tak o.
A, takie buty. Posłuchaj, w tej skrzynce...
No i wtedy widać zwierzęta, jakieś entity.
Nie, tutaj w tej skrzynce są jeszcze rzeczy po twoim prezencie.
Ja pamiętam, tu były diamenty. Pamiętam, że tu były te skrzynki, były.
No i fajnie były diamenty. Szkoda, że ich tutaj nie ma. Wlazłem na serwer i widzę to, co widzę.
Tu były kury.
To były kury i to były moje liany.
Tutaj.
To moje liany jeszcze. Bo będę chcieć sobie zrobić, chciałem faremkę jakoś zrobić tych jagódek.
Hmm? Jesteś poszkodowany, oddać ci moje wszystkie diamenty? Nie, już ci nie oddam, dam ci połowę. Masz.
Ja po prostu chciałem przedrzeć. Ale chciałem znaleźć winowajcę.
Mogę ci dać kuszę, jak chcesz.
Nie masz strzału. Ja i tak to... Ja wiesz, ja to kurczę muszę odłożyć do skrzynki, bo mnie na nic nie stać. A tą skrzynkę to zostanie ona zabita.
Mogę ci dać też taką prawie niezużytą.
Czekaj, daj, daj, daj. Mam pomysł. Fajny pomysł.
To jeszcze strzelać.
Zrobię. Jeżeli Pikamon znajdzie, jeżeli ta skrzynka zostanie obrabowana, to znaczy, że ktoś tu używa X-Rayka.
Czekaj.
A musisz mieć stone'a.
No to ja tam sobie...
Ja nie mam kilofa z touchem, ktoś mi ukradł.
To zrobię tak, patrzcie, zrobię to tak.
A ja tu mam piecyk i mam cobblestone'a przy sobie.
Zrobię to tak.
Chwila, już przytopuję.
Nie, ja już to zrobiłem tak, że po prostu dam podłogę z kobla.
Nie, bez sensu.
O, i tak tu nie będę mieszkać i tak.
Ten.
Ale to mnie wkurzyło. Tak ludzie robią. Trzeba dorwać go, bo będzie dalej tak robił. To wcale nie jest sus.
No przecież tu masz wszystko bazę, tu nie masz, tu patrz, a to co to? Sus. A to sus.
Dobra. Nie, będę musiał niedługo zwołać kaczkę i będziemy chcieli... Bo kaczka jest królem jeziorka. I to każdy wie. I będę musiał z nim zacząć pracę nad budową, bo jakby fajnie jakby każdy się do tego przyłożył, bo jeżeli będzie wielka sortownica itemów, to każdy powinien się z tego mieć jakieś korzyści. Każdy mógłby do czegoś się to przyłożyć, bo potrzebne jest serce oceanu, więc ktoś musiałby wyruszyć na wyprawę. Potrzebny jest pryzmaryn. A niedaleko...
Nie mamy jeszcze świątyni.
A ja wiem, że jest niedaleko. Wiem, że jest niedaleko, bo kiedy szukałem Seeda, to zauważyłem, że są zdjęcia. Na Junk Baza są, więc to jest, wiem, że to jest niedaleko. Więc można łatwo dostać pryzmaryn. Więc będziemy bogaci w pryzmarin, to będziemy mogli zbudować ładne tutaj królestwo kaczkowe.
Szatrix jeszcze ten. Bo tu masz deep slate, no nie?
No.
Tutaj masz deep slate. Nie musisz, ale możesz, bo to takie sus, no nie? Ten deep slate jest sus, jest
A tutaj nic nie ma pod spodem.
na pewno.
Aha.
No.
Czekajcie. Nie chcę przyspieszyć, nie chcę tu zginąć.
Eee!
A! Pół HP mam. To za sam pułapka.
<laughs>
XD. Kopiemy crafting. Ole. A nie, to akurat już to trzeba coś ogarnąć, bo trolują, trzeba ich ubić, trzeba zabrać itemy i być bogatym.
A jak my stąd wyjdziemy?
Mnie też trollowali, miałem TNT. I wysadził mi domek.
Ej, to jest kopalnia!
Bo normalnie płytkę drewnianą i TNT tam było.
Ej, o cholera! Ej, chodźcie tu, o cholerka, bo tutaj coś jest.
Gdzie jest?
No tutaj są rzeczy. Złoto. Kopalnia. No, takich rzeczy wszystkich potrzebuję. Bo ja biedny jestem na tym serwerze, najbiedniejszy chyba. Teraz z kaczką.
I listewką.
Chociaż Pikamon chyba jest biedniejszy po stracie itemów, ci powiem. On nic nie ma totalnie.
Kto?
On ma bazę, Pikamon. Jak go zabiłem i
Ale masz żelazną zbroję, żelazna zbroja.
Ej, rozlej nam wodę!
Co?
Cherry, rozlej nam wodę.
Cherry, rozlej nam wodę.
A z jakiego powodu?
Bo nie wyjdziemy.
A kto? Kto? Chyba woda leci.
Ty.
My stąd chyba nie wyjdziemy. O, jednak wyjdziemy. O, crafting darmowy. Daj mi wyjść. Daj mi wyjść. Leave me alone. Czy może tu... O.
No.
No, ty jesteś głupi czy głupi, Cherry?
Nie jestem ani to, ani to.
Moje pochodnie.
Jest taki troll śmieszny.
Jak ja tam tylko dojdę, to cię zabiję.
Trzeba zniszczyć.
Jak ja tylko tam wyjdę.
O Jezus, naprawdę zamurowałem dwa razy. I jeszcze nie tak, że coś wam się stało.
Czary, mam siekierę.
Spokojnie.
Dobra, coś tam na razie udało się.
A jest jeszcze w sumie kogoś domek?
Trolują, ale trzeba będzie wyruszyć na wyprawę. Trzeba zrobić to, bo ja chcę się cieszyć, że mam coś ładnego. Trzeba będzie zrobić. Trzeba na pewno będzie gąbki chyba, bo trzeba będzie to trochę osuszyć.
Masz, dam ci diamenty.
O.
To są moje wszystkie diamenty. Już nie mam więcej.
Czekaj. Zrobię tutaj. Skoro tak to już to.
Ale jesteś potrzebujący, ja pomagam potrzebującym.
Pyk. Nikt tego nie widział.
Ja pomagam potrzebującym, a zrób sobie zbroję.
Tylko wy to widzicie.
Ale zrób sobie zbroję.
Co?
I widzowie.
Zrób sobie zbroję.
Widzowie, nie mówcie tego Pikamonowi, bo
No ale Pikamon co jak będzie oglądał Pikamon?
Pikamon tego nie będzie oglądał na szczęście. A jeżeli obejrzy, to chyba jasne, kto to mi obrabuje.
Ej, weź zrób sobie zbroję, Szatrix, czemu masz żelaznego?
Wiem, ale ja coś chcę zrobić. A nie, drewna nie mam. A czy w formie jak zrobię sobie zbroję, to zginę. Ja nie chcę stracić tych itemów.
No właśnie nie zginiesz ze zbroją. Właśnie mniej zginiesz.
Może tak zrobię. No dobra. Diamentowa. Tylko że powinien sobie jeszcze narzędzia jakieś zrobić. A ja drewna nie mam, nawet patyków nie mam.
Masz craftingi.
Z craftingu dużo nic nie zrobię.
No to nie wiem.
Potrzebuję drewna.
Potrzebujesz bazy lepszej.
Ładniejszej, większej.
Macie drewno?
Nie.
Czekaj, idę ściąć jedno drzewo. O, tu jest drzewo. Zetnę je. Ja wrócę i trzeba będzie wyruszyć, wrócić tutaj trochę na ten serwer i zacząć coś tu robić. Czyli wszystko co najtrudniejsze. Pyk, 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 pyk.
Mogę ci dać trochę, Szatrix, drewna, przecież chodź tu, Szatrix, chodź do sądu.
Nie, no możesz tam podlecieć, ale mam trochę teraz drewna.
Chodź do sądu, ale chodź do sądu, ale chodź do sądu, chodź do sądu.
Tyle mi wystarczy na tą sekundę. Pyk, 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 pyk.
Dostajesz wezwanie, żeby przyjść pod sąd.
Pyk, pyk, zrobię sobie jakiś kilof, tylko z patyków trochę porobię. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. No Robię itemy, nie bić mnie.
Będziesz musiał wyciąć.
Ej, trzymaj.
Co? Cherry, ty nawet nie ścinałeś tego drewna i mu dajesz jako prezent od siebie.
To nie jest prezent ode mnie, to Lemon wszystko wykopał. Mu bądź wdzięczny. Ja byłem tylko dostawcą DHL.
No, dobra, coś tam mamy. Trzeba będzie wyruszyć na tę wyprawę, trzeba będzie zwołać kaczkę. Trzeba będzie zwołać tego, kto nas ciągle próbuje i troluje, a ja chyba nawet znam te osoby i to dwie nawet. Więc trzeba będzie to wybrać, a ja na razie się z wami żegnam. Dziękuję.
A wszystko słychać z tyłu.
Nic. Dobra, ja się żegnam. Elo. No i zepsułem coś.